Cześć, moi drodzy, słuchajcie, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na taki film, powiedzmy, vlogowy. Będzie to takie podsumowanie 3 dni Poznań Game Arena, na których, jak wiecie, doskonale byłem razem z Marcinem, tak jako przedstawiciele redakcji wideotesty.pl. Jeżeli chodzi od razu o samą relację, zarówno tą wersję wideo, jak i foto, to oczywiście zapraszam Was na portal Wideotesty i na Facebooka. Tam znajdziecie część zdjęć soboty i z niedzieli są na Facebooku, tak żeby była dostępna lepsza jakość tych zdjęć, natomiast z piątku są na samym portalu. Natomiast filmy oczywiście znajdziecie na naszym kanale YouTube. Co do tego, co do moich wrażeń, powiem tak, zacznijmy od piątku, może po kolei. Jeżeli chodzi o organizację, to była ona chyba jeszcze bardziej fatalna jak w zeszłym roku. Nie wiem, organizatorzy mieli na to raptem rok czasu, żeby się przygotować i dali ciała, delikatnie mówiąc, ponieważ podobnie jak w zeszłym roku część stanowisk w ogóle była niegotowa, ludzie tam biegali z drabinami, z odkurzaczami, na części komputerów był dopiero system instalowany, część komputerów w ogóle nie miała poinstalowanych sterowników i to podstawowych od chociażby karty graficznej, zamiast prawidłowych rozdzielczości były jakieś kulfony. To jest po prostu masakra, to miał być tak dzień dla prasy, VIP Day. To powinno już wszystko być gotowe, dopięte na ostatni guzik, tak żeby nie w piątek, ale w czwartek wieczorem o godzinie powiedzmy jakiejś ludzkiej, typu nie wiem, tam 20 czy nawet 21, niech jest pal licho, wszyscy wystawcy mogli z spokojem sobie do hoteli, czy tam, gdzie po prostu akurat mieszkali przez ten okres targów i odpocząć, tak, żeby w piątek stawić się na godzinę na otwarcia, wszystko gotowe, ewentualnie powłączyć po prostu komputery i tyle, tak, i czekać już na ludzi. Niestety tak nie było, z tego co mi wiadomo, to nawet jeszcze w piątek do późnych godzin wieczornych część osób walczyła z różnymi niedomogami na swoich po prostu stanowiskach i to jest tragedia, powiem Wam szczerze. Z drugiej strony też, tak jak w zeszłym roku, już przy składaniu wniosków o akredytację, chyba krótko zaraz po właśnie tych wnioskach dostawaliśmy od targów, przynajmniej my, część dziennikarzy, informacje z rozpiską godzinową, co będzie kiedy, co się będzie działo na głównej scenie. Tak w tym roku tego po prostu nie było, tego zabrakło. Nawet nie były wysyłane mapki, gdzie będą poszczególne stanowiska. Później dopiero można było się dostać takie ulotki, na których były rozpisane poszczególne stanowiska i to też nie wszystkie wystawców. Część wystawców nawet nie wiedziała w ogóle, że są na takiej mapce umiejscowieni, no co moim zdaniem też po prostu jest naganne. I to było połączenie zarówno hobby, jak i Poznań Game Arena i jeszcze trzecie targi tam były. Więc po prostu organizacyjnie do piątku włącznie to była klapa, to była totalna klapa. Nie można było zobaczyć wszystkiego, nie można było wszystkiego dotknąć, bo po prostu część rzeczy była niegotowa, nie można było na wszystkim pograć. Także no, Tragedia. Powiem Wam, że jeżeli naprawdę ktoś musiał płacić za bilet w ten piątek, chciał po prostu być, żeby zobaczyć wszystko na spokojnie, no to ja bym zadowolony nie byłbym się za przeproszeniem ugryzł swoje szanowne 4 litery, że musiałem wydać tą stówę, bo nie można było tam zrobić konkretnie nic. Co do soboty, no to sobota już na szczęście pod tym względem przygotowania przynajmniej była zdecydowanie lepsza, ponieważ tam już wtedy oczywiście wszystkie stanowiska działały, można było sobie pograć. Myślę, że tutaj nie mam jakichś większych uwag organizacyjnych, poza tym, że no mogło być w jakiś sposób taki konkretny mówione wszystko co i jak, o której godzinie i gdzie. Trochę też można by poprawić oznakowanie, dojść do niektórych pawilonów, ponieważ z tego co widzieliśmy, to osoby, które po prostu przychodziły na PGA, które nie były wcześniej na PGA, czy nawet spoza Poznania, to po prostu nie wiedziały, jak się odnaleźć, a tak być nie powinno, tak? My już byliśmy drugi rok, tym bardziej, że wystawy były w tych samych pawilonach, to nie było problemu, no natomiast nowe osoby często szukały po prostu tych pawilonów, szukały targów i marnowały swój czas. Natomiast pod względem organizacyjnym wystawców to tutaj zdecydowanie lepiej, również lepiej jak w zeszłym roku. Raz, że było więcej stanowisk, które się wystawiały, to myślę, że chyba wystawcy w części zrozumieli tak na dobrą sprawę, po co jest PGA, było zdecydowanie więcej stanowisk do gier. Było można również pograć w różnych, naprawdę w różnych turniejach, ponieważ no, każde większe stanowisko miało jakiś swój tam mniejszy czy większy turniej, gdzie można było wygrać różne ciekawe, nieraz bardzo wartościowe również nagrody. Także pod tym względem brawa naprawdę dla wystawców. Natomiast zabrakło kilku dużych graczy, bo o ile były takie znane firmy jak Enermax, Asus chociażby, tak, od których mam też koszulkę, SteelSeries, no i cała masa naprawdę takich firm też mniejszych dla graczy, to no na przykład próżno było szukać chociażby stanowiska Gigabyte'a. Pod tym względem no myślę, że naprawdę niektóre firmy dały trochę ciała, tym bardziej, że no znowu to jest Polska, tak, wystawienie na takich targach to nie jest to co Gamescom i tutaj koszty są zupełnie inne. No cóż, może w przyszłym roku się większe firmy niektóre poprawią i również będą mieli swoich przedstawicieli na targach. Zobaczymy. Co dopisało, to z pewnością, jeżeli chodzi o Was, czyli o widzów i gości targów, naprawdę było dużo ludzi. Było dużo ludzi, trzeba było się w niektórych momentach dość ostro przepychać. A tu od razu informacja, ja Wam tam mówiłem w wideo recenzji, że najbardziej obleganym stanowiskiem było KFC i tak też było w rzeczywistości. Natomiast w zeszłym roku tam chyba jakaś pizza była. Kto z Was był, to pewnie pamiętać, tam była pizza czy coś takiego. I to stanowisko było na zewnątrz. Moim zdaniem to było dużo lepsze rozwiązanie, ponieważ wrzucono KFC do hali, tam gdzie były chociażby stanowisko Edifiera, IC Box czy Retrogry. O, sekundka.
Ok, sorry, ale dzisiaj trochę urwanie głowy, jak chodzi o telefony, tak muszę mieć przy sobie. Lecimy dalej. I wracając do tego KFC, no naprawdę dużym błędem było umieszczenie tego stanowiska w hali. Nie wiem, może po prostu jakieś przesłanki ku temu były, ale tak jak Wam mówię, to wyszło na to, że KFC w sobotę było najbardziej popularnym wystawcą. Tak więc skrzydełka chyba tam były i frytki na pierwszym miejscu. Co do niedzieli, moim zdaniem niedziela była tutaj najlepszym dniem, najbardziej udanym, bo tak, wszystkie stanowiska były gotowe, wszystkie gry działały, były finały turniejów, naprawdę wielu turniejów, można było się dopchać do tych stanowisk, tak? Nie było już tyle ludzi, swobodnie można było pochodzić, porobić wywiady, ponagrywać, porobić zdjęcia, a jednocześnie też nie było takich pustek jak w piątek, tak? Kolejna rzecz, która mi się podobała bardzo w niedzielę, to jest fakt, że naprawdę wielu z Was, ja to jeszcze raz podkreślę, mówiłem o tym wideo recenzji, nie wierzycie, zajrzyjcie, wynosiło kartony gier. Rozmawiałem z częścią z Was, zaczepialiście mnie również, no i powiem Wam, że to mi się naprawdę podobało, bo te targi są w końcu dla Was, tak, dla graczy. Ja tam nawet nie widziałem, jakie gry w zasadzie były wystawiane, jedyne co poznałem to Crysisa, Quake'a, no i tych kilka starszych na jeszcze retro. No natomiast powiem Wam, że to cieszy, tak? Jak widzę, jak jeszcze wyjeżdżaliśmy z targów, to po prostu podjeżdżały dwa takie wózki widłowe, tak? Z paletami, naprawdę wysokimi paletami CD Projektu i tam były kartony gier, tak? Kartony gier dla Was, kolejka była cały czas, praktycznie nie malała i można było zobaczyć, że naprawdę wynosicie dużo tych gier, oczywiście legalnie, i to mi się podobało, tak? Myślę, że część wystawców nawet pójdzie chyba za ciosem, czy powinna moim zdaniem pójść za ciosem i w przyszłym roku też coś takiego zrobić, jak właśnie CD Projekt w tym roku. To jest naprawdę fajne, mimo że to nie są najnowsze tytuły, to myślę, że wielu z Was zwróciły się to z nawiązką koszty dojazdu i koszty biletu, zresztą sami możecie się w tej kwestii wypowiedzieć najlepiej. Także ogólnie, moi drodzy, targi, bo już tutaj widzę trochę długo przynudzam, ogólnie targi oceniam na plus. Było więcej wystawców, było więcej zwiedzających, można było więcej z targów wynieść i to dosłownie. Także pod tym względem na pewno wszystko dopisało. Natomiast organizacyjnie to nadal była moim zdaniem może nie całkowita klapa, ale klapa tak. I myślę, że chyba więcej wystawców, takich też dużych graczy powinno docenić Poznań Game Arena, i że można tutaj się stosunkowo niedużymi kosztami zareklamować i w przyszłym roku myślę, że tych wystawców będzie jeszcze więcej, tym bardziej, że po tej przerwie część osób nadal się, że tak powiem, uczy, jak to wszystko zorganizować. Moi drodzy, jeżeli chodzi o mnie, to tyle, tak więc jeszcze raz zapraszam Was na wideorelację, którą znajdziecie na wideotesty plus zdjęcia i na fejsie, i na wideotestach. Ja jak będę miał czas, to kilka tych ciekawszych zdjęć wybiorę i wrzucę na bloga, że będziecie mogli je zobaczyć w oryginalnym rozmiarze.
Myślę, w zasadzie tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę, czekam na Wasze komentarze. Jeżeli byliście na PGA, to napiszcie swoje wrażenia w komentarzach. Trzymajcie się, hej!